Zwracania wiatru. Chury śpiewały, chury śpiewały, chury śpiewały, głos, który powinien wszystko wyjaśnić. Szły tłumy białe, szły tłumy białe, na domowną krawędź przepaści, na domowną krawędź przepaści, na domowną krawędź przepaści. Całą się z szybami ścieków długiej niewoli, a wokół skroni, a wokół stroni nie mają już aureoli, nie mają już aureoli, nie mają już aureoli. Udowodniono, udowodniono, udowodniono wszystkim bądź wszyscy dzisiaj będą strąceni. W twarzach znajomych, w twarzach znajomych, nie blask niebiański się mieni, nie blask niebiański się mieni. Blasknie, się niektórzy dumnie, niektórzy dumnie, niektórzy dumnie, mnie karty w rój w miecz ognisty spycha. Tłumaczą w tłumie, tłumaczą w tłumie, nie duma to lecz pycha, nie duma to lecz pycha, nie duma to lecz pycha. Niektórzy płaczą, niektórzy płaczą, niektórzy płaczą, krzeczą w głos. Ich wrzask zagłosia chór ramiecki. Niektórzy skaczą, niektórzy skaczą, chcą być przekręci wiersi. Chcą być przekręci wiersi, chcą być przekręci wiersi. Ostatni skały, ostatni skały, ostatni skały, niech pierwszy z nich czerniąc, w lecie pokorony. Po nim zostanie, po nich zostanie, nie tłumo głos stłumiony, nie tłumu głos stłumiony, nie tłumo głos stłumiony. Więcej co świata, więcej co świata, więcej co świata dookoła dana, a nie nas nie brata. Na chwobę Pana, na chwobę Pana, na chwobę Pana, na chwobę Pana i wieczną rozpacz świata, i wieczną rozpacz świata, i wieczną rozpacz świata.